Siemanko, z tej strony dodo trzy dwa jeden i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj w głównej mierze raport ze Squad Battles, ale też będzie parę paczek, więc popatrzcie, co się tutaj zadziało. Zrobimy sobie wzmocnienie UEFA Champions League, wymień skład na paczkę z dwoma piłkarzami UEFA Champions League, jednym rzadkim. Okej, udało mi się zrobić coś takiego, a więc przepalamy. Wzmocnienie UEFA Champions League y, ukończono i mamy tą paczkę. No i bez zbędnego przedłużania ta paczka się otwiera. Bez walkoutu. Ekrany oczywiście i Hiszpania. S O Roma to będzie Marcano osiemdziesiąt trzy. No i mamy pana i z Ligi Włoskiej, i z Ligi Francuskiej, więc całkiem spoko. Dobra, zaszaleję. Mam trochę końców, więc otworzymy sobie paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. No, jest koniec FIFA, można się pobawić. A więc pyk. Leci. Bez walkoutu. No nie. I tak się wydaje trzy, trzydzieści tysięcy końców. A ja sobie oprócz y, panów y, z Ligi Włoskiej wrzucę to wszystko na listę transferową. Mamy Gytkjaera, yy, Duńczyka z Ekstraklasy. Te karty lądują w naszym klubie. No i zobaczymy, czy ta paczka się zwróci.